W tych dniach rozpoczęły się obchody 40. rocznicy objawień maryjnych w Medziugorie. To jest mała wioska w Bośni, zamieszkana głównie przez katolickich Chorwatów. I tam 40 lat temu Matka Boża objawiła się na pobliskim wzgórzu sześciorgu tamtejszych, nikomu nieznanych dzieci. Później były całe lata i dziesięciolecia jeszcze w tej byłej totalitarnej Jugosławii walki reżimu, ale nie udało się reżimowi tego miejsca stłamsić. Zaczęli tam przybywać pielgrzymi najpierw z Jugosławii, później z Włoch, z całego świata, z Polski też oczywiście. Do ostatnich lat prym tam dzierżyli pielgrzymi z Włoch. Obecnie, czyli w tym okresie tuż przed pandemią, na pierwsze miejsce wysunęli się Polacy. Więc jest to miejsce nam wszystkim jakoś bliskie i drogie. I co trzeba powiedzieć, że objawienia dotąd jeszcze nie zostały uznane przez Stolicę Apostolską. Nie wiemy dlaczego, ale jedną z przeszkód jest na pewno ten fakt, że one wciąż trwają, mimo że te dzieci są już dorosłymi ludźmi rozproszonymi nawet po wielu krajach świata, więc zjawisko nie jest zamknięte. Natomiast co jest tam znacznie ważniejsze? O wiele ważniejsze od samej treści, powiedzmy, objawień. Ta treść objawień jest oczywiście klasyczna, jest to wezwanie do nawrócenia, do pokuty, do odmawiania różańca, do zawierzenia całego życia Bogu. Matka Boża jest tam nazywana Kraljica Mira po chorwacku, czyli Królowa Pokoju. Jest to miejsce modlitwy i nawrócenia. Miałem okazję tam być niedawno przed pandemią i to, co mnie uderzyło, to dwie sprawy. Jedna to taka długotrwała, adoracyjna, spokojna modlitwa, bardzo taka w zdrowym duchu, powiedziałbym. Każdego dnia po południu jest tam na esplanadzie, na takim dużym placu, codzienna msza święta, różaniec, konferencje i rozważania, wreszcie aż po długie godziny nocne zazwyczaj adoracja Najświętszego Sakramentu. I drugi fenomen Medziugorie, niektórzy mówią, że nawet najważniejszy, jest to konfesjonał Europy. Przybywają tam ludzie z kilkudziesięciu krajów, aż po Koreę, czy Stany Zjednoczone, bądź Kanadę i masowo się spowiadają. Jest tam 40 konfesjonałów w takich krużgankach wokół miejscowego kościoła, tłumy ludzi i często, jak mówią kapłani, franciszkanie, którzy prowadzą to miejsce, czy inni kapłani z całego świata w wielu językach spowiadający, że to są spowiedzi z całego życia. Bardzo głębokie nawrócenia. Dzisiejszy świat potrzebuje takiego zatrzymania i nawrócenia. Sama wioska, było tam kilka domów wokół kościoła 40 lat temu. Dziś to jest potężne, można powiedzieć, takie miejsce przypominające te największe sanktuaria jak Lourdes, hotele, sklepy, restauracje.
Ale jeszcze jest coś ważniejszego, mianowicie instalują się tam, wyrastają jak grzyby po deszczu i miejscowe, i zagraniczne przychodzące wspólnoty. Jest tam na przykład wioska dla porzuconych dzieci, głęboko doświadczonych przez życie. Są tam domy dla narkomanów, dla alkoholików, są wspólnoty kontemplacyjne, są liczne domy rekolekcyjne, gdzie są różne kongresy organizowane i tak dalej. Naprawdę miejsce to tętni życiem. I co trzeba dodać? Że od 3 lat pod szczególną opieką znajduje się Medziugorie Stolicy Apostolskiej. Mianowany został wizytator apostolski bezpośrednio przez papieża Franciszka w osobie polskiego biskupa, arcybiskupa Henryka Hosera. I on właściwie koordynuje tą duszpasterską działalność. I teraz, proszę Państwa, pandemia wygasa. Naprawdę możemy tam spokojnie jechać z przyzwoleniem Stolicy Apostolskiej.